Słowo życia.
Agnieszka Skrzypczak-Plaza, witam serdecznie wraz z księdzem arcybiskupem Andrzejem Przybylskim. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Święta, święta i po świętach, tak możemy powiedzieć, ale my przedłużamy świętowanie, bo przecież trwa oktawa Bożego Narodzenia. A dzisiejsza niedziela to jest święto Świętej Rodziny i tak się nam trochę rodzinnie zrobiło. Przedłużamy tę atmosferę świątecznych spotkań, a w liturgii usłyszymy dziś fragment Ewangelii według świętego Mateusza, kiedy święta rodzina musi uciekać do Egiptu. Posłuchajmy tego fragmentu.
Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udał się do Egiptu. Tam pozostał aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: z Egiptu wezwałem syna mego. A gdy Herod umarł, oto Józefowi w Egipcie ukazał się anioł pański we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i idź do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czyhali na życie dziecięcia. On więc wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Lecz gdy posłyszał, że w Judei panuje Archelaos w miejsce ojca swego Heroda, bał się tam iść. Otrzymawszy zaś we śnie nakaz, udał się w okolice Galilei. Przybył do miasta zwanego Nazaret i tam osiadł. Tak miało się spełnić słowo proroków: nazwany będzie Nazarejczykiem.
W tym fragmencie znowu mamy sen Józefa. Oczywiście ten sen Józef również bierze na poważnie i wykonuje zadanie. Zabiera dziecię z Maryją do Egiptu. Pojawia się tam bezlitosny Herod, który chce zgładzić Jezusa. A dlaczego? A dlatego, bo Jezus jest konkurencją. Każdy z nas może w sobie, tak sobie myślę, znaleźć takiego Heroda, bo my z reguły nie lubimy konkurencji po prostu.
To dzisiaj bardzo ważne teksty. Przede wszystkim bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj być tak rodzinnie w rodzinach i dzisiaj porozmawiać o świętości rodziny, bo cała ta historia jest historią świętości rodziny z Nazaretu. I od razu widzimy, że ta świętość to nie jest łatwe życie. To jest branie odpowiedzialności jedni za drugich w rodzinie, bo myślę, że mamy tutaj świętego Józefa, który rzeczywiście staje na wysokości zadania. Pokazuje, że mimo, że jest przybranym ojcem Jezusa, jego opiekunem, ale jest mężem Maryi, że mimo, że ma przecież mnóstwo swoich zawodowych obowiązków, ma swój zakład, to wszystko skomplikowało absolutnie jego, nie wiem, życie osobiste, życie zawodowe. To jakby najważniejszą karierą i odpowiedzialnością Józefa W jego życiu jest rodzina. I to jest kapitalny przykład dla wszystkich mężczyzn w rodzinie, ojców. Józef co chwila słyszy we śnie od anioła: Józefie, wstań, weź Maryję, Jezusa. I tych kilka snów, to one są zawsze wezwaniem do tego, żeby Józef zatroszczył się o swoją właśnie rodzinę. I to jest ta świętość rodziny, która nie polega na bezproblemowości, nie polega na idealnym jakimś obszarze życia, ale właśnie takie branie się za bary z trudnościami. A trudności wobec świętej rodziny na początku się wręcz piętrzą i to takie płynące nie tylko z wewnątrz, ale z zewnątrz, bo od razu ta cała rodzina świętego Józefa jest wplątana w te wszystkie intrygi zewnętrzne. Właściwie muszą uciekać przed Herodem i przed jego decyzjami. Wiemy, że Herod jest tak boleśnie zazdrosny o wszystko. Właściwie chce wytępić wszystkich, którzy mogliby zagrażać jego władzy, jego panowaniu. I kiedy rzeczywiście słyszy, że gdzieś w okolicy ma się urodzić król żydowski, który ma przejąć władzę, choć kompletnie nie rozumie nic z tego. Ale już samo to, że to dziecko może mu zagrozić. To dzisiaj też jest bardzo ważny kontekst rodziny. My się dzisiaj zmagamy z olbrzymim problemem demografii. Wszyscy się zamartwiamy w Polsce o swoją przyszłość, również te życia w rodzinie, kiedy bardzo wielu młodych ludzi dzisiaj jakby nie wiąże przyszłości z przekazywaniem życia, z posiadaniem dzieci, a jeśli posiadaniem, to najwyżej jednego, dwójki. Dlaczego to tak jest? Myślę, że oczywiście nie mamy dzisiaj takich Herodów, którzy czyhają, żeby jakby zabijać dzieci, choć oczywiście warto tutaj wspomnieć o tą obronę prawa do życia, o to, że każde życie poczęte ma swoją prawo do ochrony. To jednak myślę, że są inne jeszcze zagrożenia takie przeciwko, że nam się wydaje, że każde dziecko może nam skomplikować życie, może nam właśnie, może nie tyle w kontekście władzy zagrażać, ale jakiejś wygody, jakiegoś komfortu, jakiejś kariery, którą chcemy przed sobą robić. I to wszystko w tych tekstach dzisiaj jest zawarte. I Józef to ciągle słyszy. Nie bój się. Nie bój się wziąć odpowiedzialności za rodzinę. Myślę, że i Maryja to nieustannie przeżywa i nie boi się wypełniać woli Bożej. Nie boi się tego, że to dzieciątko, które dane jest jej od Pana Boga, jakby zmienia jej plany, jej oczekiwania, a jednocześnie stają na wysokości zadania, żeby te i wewnętrzne, i zewnętrzne zagrożenia pokonać.
Ja właśnie chcę nawiązać do tego wydarzenia. Mówimy o nim, że to rzeź niewiniątek, bo na rozkaz Heroda żołnierze zabili wszystkie niemowlęta w wieku do 2 lat w Betlejem i w okolicy.
I tutaj jest taki spór między teologami a historykami. Czy to wydarzenie w rzeczywistości miało miejsce, ale wiemy, że w kulturze stało się symbolem masowej, okrutnej zbrodni na niewinnych. No i tutaj, kiedy myślimy o naszym XXI wieku, no to nas tak przenosi do tej kwestii decydowania o życiu tych najmniejszych i najsłabszych, prawda? A my chcemy ich brać w obronę.
Oczywiście, że musimy pamiętać, tak czytamy całą Biblię, że choć to jest historia zbawienia, jest historia, która opisuje to wejście Boga w bardzo konkretne dzieje, to nie jest to też księga czysto historyczna i niech się spierają, oczywiście to są bardzo ciekawe dyskusje między historykami, teologami, biblistami, na ile pewne wydarzenia. Na pewno tutaj to odwołanie się do proroctw Starego Testamentu, do tego, że jakby to niebezpieczeństwo wobec Mesjasza, który się narodzi, było już zapowiadane. Ale tak jak mówimy, pewnie my dzisiaj czytamy ten tekst nawet nie tylko w kwestii historycznej, ale w kwestii właśnie jego przesłania. A przesłanie jest jasne. Przesłanie mówi o tym, że jak rodzice w obronie, stanęli w obronie Pana Jezusa jako małego dzieciątka, najprawdopodobniej wtedy zginęło bardzo wiele niemowląt i o nich mówimy i będziemy niedługo obchodzić nawet w liturgii takie wspomnienie świętych młodzianków, czyli tych wszystkich niemowląt, tych, którzy nawet jeszcze nie zdążyli wejść w dorosłe życie, nie zdążyli nawet opowiedzieć się za Panem Bogiem. Ale to też jest taki piękny przykład tego, że każde życie jest szanowane przez Pana Boga. I nawet w Kościele my te dzieci, które nie zdążyły może nawet przyjąć Jezusa, spotkać Go, poznać, już zaliczamy nawet do grona świętych, bo to są dzieci, które z natury pragnęły żyć, pragnęły się rozwijać, pragnęły też Pana Boga, więc były w pragnieniu takimi osobami, które były otwarte na Pana Boga. I Kościół je wspomina i czci jako wielkie święto świętych młodzianków i warto w to święto również pomyśleć o tych wszystkich dzieciach i tych, które zginęły wtedy za czasów Heroda z jego lęku przed jakąś utratą władzy czy umniejszeniem. To też warto pomyśleć dzisiaj i broniąc życia, i o tych wszystkich najmniejszych, poczętych dzieciach, którym też nie pozwolono się narodzić.
Bo i tamte dzieci sprzed wieków, ale też i te mogą być naszymi orędownikami, prawda?
No, wierzymy w to i dlatego Kościół obchodzi takie święto, bo są niewinne.
Nie zaciągnęły jeszcze żadnej kary, żadnego grzechu, więc oczywiście, że w tym świętych obcowaniu na pewno są tam w niebie i się też za nas modlą, ale myślę, że w tej ich modlitwie i wstawiennictwie jest to wielkie wołanie o poszanowanie życia, o tą troskę o świętość rodziny. I dzisiaj chyba to jest najważniejszym przesłaniem tej dzisiejszej niedzieli, że zaraz po Bożym Narodzeniu, pierwsza niedziela po narodzinach Pana Boga, to jest niedziela Świętej Rodziny. Bóg i Kościół chcą nam pokazać, że jakby pierwszym miejscem, w którym Bóg chce przebywać, które chce uświęcać, ale od którego też zależy nasza przyszłość, nasz komfort rozwoju, nasze pierwsze doświadczenia miłości, to jest rodzina. I dzisiaj wszyscy powinniśmy naprawdę złączyć się w takiej wielkiej trosce o rodzinę, o jej rozwój, o jej bezpieczeństwo, o jej świętość.
Bo musimy pamiętać o tym, że takim naszym pierwszym powołaniem to jest właśnie powołanie stanu, no to rodzina właśnie.
Oczywiście my, kiedy mówimy o powołaniach, to zaraz sobie kojarzymy powołanie kapłańskie, zakonne, ale przecież ani nas księży by nie było na świecie, ani zakonników, ani żadnych innych powołań, gdyby nie było rodziny, więc jakby najbardziej naturalnym środowiskiem, zresztą właśnie Jezus przychodzi na świat nie w jakiś nadzwyczajny sposób. Rodzi się w rodzinie i to jest dla nas podstawowe przesłanie. Pragnieniem Boga jest rodzić się, powstawać, przychodzić na świat w rodzinie i to jest historia życia każdego z nas. Nikt z nas nie urodził się gdzieś poza rodziną, nie pojawił się na świecie gdzieś poza rodziną. Nawet jeśli te rodziny miały swoje rany, miały swoje nieregularności, miały swoje jakieś historyczne problemy, to tak naprawdę rodzimy się w jakichś relacjach rodzinnych i bardzo tych relacji potrzebujemy. I to jest też kawałek historii Jezusa. To nie jest tylko jakiś taki wybór naturalnej drogi, choć przede wszystkim, ale to jest znak dla nas wszystkich, że Bóg przychodzi na świat w rodzinie, tak jak każdy z nas przyszedł na świat w rodzinie i od tej rodziny, od tej odpowiedzialności, kształtu, świętości tak strasznie dużo zależy.
To my życzymy dzisiaj świętowania w rodzinie.
Tak, i udzielamy wszystkim rodzinom błogosławieństwa i tak modlimy się też wspólnie do Pana Boga, żebyśmy też odkrywali piękno rodziny, a wszystkie te rodziny, które to czują i które już odkryły to piękno, tak bardzo dzisiaj proszę o takie świadectwo. Myślę, że dzisiaj, jeśli wzywamy się do ewangelizacji, do misji, to chyba najważniejsza misja i ewangelizacja to jest wtedy, kiedy rodzina głosi swoje piękno innym rodzinom.
A rozważał z nami Słowo Boże ksiądz arcybiskup Andrzej Przybylski. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Słowo życia. Do słuchania w Radiu eM oraz na www.radio.m.pl oraz do obejrzenia na YouTube'owym kanale Radia eM.